Cześć, spróbuję odpowiedzieć na pytania, które mi zadaliście tu na Instagramie o fotowyzwanie CreateYourLight Autoportret, więc po kolei spróbujemy coś powybierać. E, mamy od Laury. Które światła przy portrecie się przydadzą? Stałki? Właściwie nie robi. Światło błyskowe, światło zastane, światło ciągłe, czyli jakieś ledy. Tutaj jestem oświetlony światłem ciągłym teraz, więc takie, jakie ci wygodniej. Najprościej z naturalnym, ale jak chcesz zrobić kreatywna, to możesz też użyć kolorowe ledy. Na przykład sobie nawet takie lampki też zadziałają. Ważne przy portrecie jest to, żeby światło było no, takie, żeby na twarzy ładnie to wyglądało, więc światło raczej duże w stosunku do twarzy. Małe punktowe, tak jak ta lampka, ona by rzucała ostre cienie. To też może być zamysł, ale ja wolę przy portrecie miękkie światło. Lepiej to zrobić, pyta Kasia, lepiej to zrobić w niskim czy wysokim kluczu, czyli czy ciemne zdjęcie, czy jasne. Ja pokażę to, które ja zrobiłem. To to jest zdjęcie w niskim kluczu. No i od razu widać <laughs> różnicę pomiędzy mną po retuszu i mną bez retuszu. To jest jaki chcesz klimat. Generalnie w ciemnym kluczu jest mroczniejsze troszeczkę zdjęcie, ciemniejsze, bardziej tajemnicze. W wysokim kluczu z reguły jest, no właśnie, jest jasno, więc takie ma in, inne wrażenie. Mam profilowe na jasnym tle, ono jest, myślę, takie bardziej optymistyczne, te na ciemniejsze jest bardziej tajemnicze. Zobaczmy dalej. E, ustawienie modelek podczas sesji to nie to, nie to foto wyzwanie. Jak ustawić ostrość przy kadrowaniu, przy wykonywaniu autoportretu? Autofokus czy raczej manual? I to pytanie o to, jak wyostrzyć, parę razy się pojawia, więc no jest kilka sposobów. Pierwszy to jest taki, jeżeli, jeżeli masz opcję e, ostrość na oku, czy ostrość z detekcją twarzy, to to jest, wydaje mi się, najłatwiejsze. To znaczy ustawiamy z detekcją twarzy w trybie ciągłym czy też śledzącym i e, zbiera z całego pola. W Nikonie Z siedem, w Z sześć, Z pięćdziesiąt wystarczy po prostu sobie wybrać po prostu obszar całego ekranu i jak wejdziemy, to nas dobrze rozpozna. Ale co zrobić, jeżeli nie mamy takiej opcji w modelach innych? Nie wiem, na przykład tam ktoś pytał o Nikona D trzy tysiące sto, to tam można sobie poradzić tak. Ustawia się na przykład statyw czy jakieś krzesło, po prostu bierze się jakiś punkt odniesienia, czyli aparat jest na statywie, to z tego będziemy robili. Tutaj ustawiamy na przykład drugi statyw czy krzesło, jakąś lalkę i my ostrzymy na tym punkcie, gdzie potem sami staniemy i zablokowuje ostrość, czyli z automatycznej przechodzę na manualną, żeby już aparat więcej nie ostrzył. No i potem po prostu lepimy sobie tam znaczek X na, na podłodze, na niego stajemy i powinno być ostre.
Wtedy rzeczywiście taka ostrość typu w punkt, jakaś przysłona jeden cztery może powodować, że ta płaszczyzna ostrości jest tak mała, że my mamy kłopot, żeby się po prostu w tą ostrość załapać. Wtedy lepiej jest tą przysłonę po prostu sobie trochę zamknąć, żeby zwiększyć obszar, w którym jest ostre zdjęcie. A jak mamy jakąś pod rękę tam osobę, to po prostu niech ona stanie w danym, w danym miejscu, my ze statywu, a potem ustawiamy się na jej miejscu. Także taki sposób też bardzo dobrze działa. Ania pyta, do kiedy fotowyzwanie? Do tej środy. W czwartek zaczynam oglądać wasze zdjęcia, także macie czas do środy, do końca dnia na publikację z tym hashtagiem, czyli CreateYourLight na Instagramie. Czy odmładzać się w Photoshopie, czy nie? Pyta Portret Army. <laughs> No to zależy, jak wykorzystujesz Photoshopa. Ja jestem zwolennikiem tego, że zdjęcie kończy się po retuszu w Photoshopie, bo to dopełnia takiego, takiego kreacyjnego portretu. Niektórzy są, wolą portret bez tykania w ogóle Photoshopem, więc to zależy od własnego stylu. I jedne i drugie są ok. To wasza decyzja. E, dobra. Krawat J pisze, u ciebie jest rozmycie poza twarzą. Mam zawsze dylemat, czy to konieczne, jak żyć. <laughs> Zgodnie z sobą trzeba żyć. To oznacza, że jeżeli chcemy mieć rozmycie poza twarzą, czyli właśnie mała głębia ostrości, rozmycie, no to, to tak zróbcie, jak nie, to nie. Nie ma, w fotografii nie ma jednej słusznej zasady. Po prostu każdy ma swój styl i zasady warto znać, trzeba się ich nauczyć, ale potem możemy robić, co, co nam żywnie po- się podoba. O, to jak caps lock na klawiaturze. Jeżeli będziemy pisali z caps lockiem, pewnie większość odczyta to, jakbyśmy krzyczeli, więc pewne zasady są również tak rozumiane. Jeżeli będziemy mieli ostrość nie na oku, no to okaże się, że jednak ludzie nie lubią takiego zdjęcia. Dobra, ja tylko chciałbym powiedzieć, że według mnie jesteś najlepszym. A dobra, Patryk, <laughs> dzięki, ale nie ma kogoś takiego jak najlepszy i na pewno na to miano nie zasługuje. Jest cała masa e, znacznie bardziej wartościowych fotografów. Ja po prostu robię swoje. E, Jak zrobić na tle innym niż czarne lub białe? Pyta Tom. No normalnie. Ja teraz jestem na tle fioletowym, <laughs> czyli po prostu strzelamy. Ile kosztuje sesja? Nie ten wątek. Bartek, jak uzyskać taki efekt z podstawowym zestawem, czyli parasolka, lampa reporterska? Czyli Bartek pyta o taki efekt. No to po kolei. Tutaj ustawiamy sobie lampę z parasolką, no i możemy małą blendę dodać. Jakby kwestia tego, co ja pokazywałem, odsyłam do tej przypiętej cały czas w, na Instagramie historyjki o autoportrecie. Ja pokazuję, jak to zdjęcie powstało. Ale logika jest ta sama, to znaczy musi być duże w miarę światło, znaczy duże, to wcale nie było duże, ale duże do twarzy e, gdzieś tu, a tutaj jakieś wypełnienie i takie światło dostaniemy. E, To światło jest blisko mojej twarzy, dlatego za nim jest już ciemno, mimo że jestem w środku pokoju. Znowu odsyłam was do tej, e, do historyjki, tam jest pokazane, ja się poruszam, co się z tym światłem dzieje.
Patrzę dalej. Bartek pyta, parasolka odbijająca. Aha, jak uzyskać taki efekt z podstawowym zestawem, czyli parasolka odbijająca. No odwrotnie, trzeba tą lampę, czyli parasolka będzie odbijała, czyli będzie trochę dalej od nas. Też się da. No to jest dobry zestaw zdjęciowy. Jak nie wyglądać głupio na autoportrecie, pisze Łukasz. <laughs> Więc no, no dobra, to jest, to jest pytanie z przymrużeniem oka, ale bardzo dobrze jest przed autoportretami poćwiczyć w lustrze, żebyśmy się widzieli. No, nie ma bata, po prostu żeśmy zobaczyli. No i porobić kilka. I będzie to takie, taki dyskomfort przy autoportretach na zasadzie, jak ja wyglądam. Bo jak my robimy komuś zdjęcie, to wiemy, kiedy wygląda lepiej. A my sami siebie nie widzimy, więc warto zrobić po prostu przy, przy lustrze najpierw sobie popozować, spróbować ustawić ciało, zobaczyć, w którym układzie jest lepiej. Bo na przykład opuszczone bary nie zawsze fajnie wyglądają i drugi podbródek, a jak zaczniemy zwykłe zasady pozowania lub ustawiamy lustro za obiektywem, lub jak mamy aplikację, to w aplikacji oglądamy, co się dzieje, ale jest trudno, bo musimy też trzymać ten telefon, lub jak mamy aparat z odchylanym ekranem, to na ekraniku możemy coś tam pod, podglądnąć. Jankes. Czy można uzyskać dobry efekt posiadając wyłącznie tło i lampę reporterską? Oczywiście, dobre, <laughs> dobre efekty można uzyskać również w, na tle, tak jak u mnie, szafek, półek i to było bliska lampa i tło było wygaszone. Także spokojnie, jeszcze raz, hop, tam za mną jest szafka, no, więc mam gorzej niż ty, ty masz fajne tło. <laughs> Także spokojnie. Jaki prosty zestaw do świecenia w domu pod taki autoportret? Jakie światło? Stałe czy błysk? To już było. Nie robi jakie. Ja wolę ze światłem naturalnym, bo, bo ma mniejszą moc niż ze światłem ciągłym, bo ma mniejszą moc niż błyskowe, ale to też oznacza, że nie w każdych warunkach zrobię. W pełnym słońcu, jakbym zastosował lampy L E D owe, to mogłyby nie za wiele dać. No, teraz też mam pochmurne niebo, dlatego tak dobrze widać światło ciągłe. Jakby wpadało bezpośrednie słońce, ilość światła, którą dostaję z tego, nie mogłaby jakby konkurować z tym, co by wpadało zza okna. A, okej. Patrzę dalej. E, hmm, hmm, hmm. Tu pytanie o kursy, to nie. E, który z darmowych programów nadaje się do obróbki portretów, ewentualnie retusz? E, pokazywałem Darktable do wywoływania zdjęć na kanale YouTube'owym, ale do obróbki portretów to, to szukamy tak naprawdę nie tylko wywołania, ale jeszcze sobie właśnie jakieś tam skazy. Lightroom jest płatny, to tam można robić. Darktable jest darmowy, to taka alternatywa do Lightrooma. Photoshop do retuszu graficznego, to tam w większości te moje portrety kończą.
Odpowiednik darmowy to GIMP, także w GIMPie można, ale nie umiem GIMPa, ale to taki inny. Jest jeszcze za pięćdziesiąt chyba dolców lub sto pięćdziesiąt dolców, były różne ceny. Affinity, to jest jednorazowa opłata, Affinity Photo, to jest alternatywa dla Photoshopa, tam można jeszcze uderzyć. I teraz jest jeszcze Capture One Express dla Nikona, Capture One Express dla Sony, dla Fuji. Nie wiem, jakie to ma możliwości, że tam można tak dobrze leczyć jak w pełnej wersji. To jest darmowa, jest też płatna za pół ceny, ale to już znowu jest płatna. Dobra, skąd czerpać inspirację i jak nauczyć się je wykorzystywać i zastosować? Wojtek pyta. Jednym z fajniejszych, nie tylko do autoportretów, ale no ogólnie do zdjęć, jednym z fajniejszych źródeł, właściwie ja korzystam z dwóch. Instagram i Pinterest. Także w tu, tych dwóch miejscach patrzę na zdjęcie, patrzę na światło i wyszukuję, co mi się tam podoba i próbuję jakiś swój koncept wyrobić. Eee, Przemcio pyta, jak osiągnąć idealną czerń w tle przy małym pomieszczeniu i dwóch softboxach? Musisz mieć główne światło bardzo blisko. To znaczy im bliżej będzie to światło, tym ono będzie mocne, mocne światło, ale blisko. Czyli na przykład tak jak ja ten panel LEDowy, było w miarę ciemno, jeżeli ja go mam bardzo blisko, to jakby bardzo szybko ginie i nie dolatuje na tło, dlatego tło jest czarne. To znowu proszę. Tutaj za mną jest dwa metry, trzy metry dalej są te szafeczki i one też już giną w świetle, bo to światło dolatuje mi tutaj na glacę. <laughs> Znika zaraz za plecami właściwie, no. Okej, co dalej? Jak wyzwolić zdjęcie, pyta Artur, Polart Studio, bez samowyzwalacza? Na przykład czasomierzem lub dodatkowo, bo to byłoby jedno zdjęcie, ale interwałometr, włączamy od razu funkcję dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści zdjęć, na przykład co dwie sekundy. Mamy wtedy dużo prób, kombinujemy i mamy właśnie dobrze udaną sesję, ale z zablokowaną ostrością, jeżeli nie mamy tej śledzącej. Czy jest jakaś idealna przysłona sprawdzająca się najlepiej w portrecie? Nie ma takiej. To zależy, co jest za nami, co chcemy pokazać, jaka jest nasza decyzja, co chcemy w portrecie pokazać, czy kontekst też chcemy pokazać, ale z reguły portrety się robi raczej na otwartych przysłonach, czyli jakieś jeden osiem, dwa osiem. Zależy też od ogniskowej, bo im dłuższy obiektyw, tym bardziej rozmywa tło, czyli <laughs> przysłona jeden osiem na trzydziestce piątce to nie jest to samo, co jeden osiem na osiemdziesiątce piątce. osiemdziesiątka piątka bardziej rozmyje. Ok, więc raczej otwarte przysłony, ale bez przesady. Jeżeli miałbyś do wyboru jeden przedmiot, aby podczas portretu nim świecić, to co by to było? Okno, tylko i wyłącznie. Światło naturalne wpada i wtedy czy to bym się odsuwał od okna, kierunek, bo teraz na przykład pada na mnie tutaj światło już z boku i jeszcze bym patrzył, czy firanki zasłonić, czy nie, czy wpada bezpośrednio, czy nie.
Chwyty na to, kiedy jest mega sztywna sytuacja na planie zdjęciowym. No, przy autoportrecie to będzie sztywno, więc można sobie jakąś dobrą muzykę włączyć albo wcześniej pobiegać, poskakać. Poważnie, po prostu żeby się organizm trochę rozgrzał i trochę emocji <laughs> się nadały. Iga, dwa pytania. Jak stworzyć ciekawy autoportret, jak obrabiać zdjęcia? Okej, to przeglądamy ten Instagram i Pinterest, wpisujemy hasło autoportret, szukamy pomysłów na autoportrety. Ja nie miałem pomysłu, znaczy inaczej, nawet nie chciałem mieć pomysłu na jakiegoś tam szalonego zienia, tylko po prostu chciałem się dobrze spojrzeć, żeby była profilówka. Tak ja, ja się tak czuję, no. W sensie ja i nic, może z aparatem, ale jeżeli znajdziesz jakiś pomysł na fajne autoportrety kreatywne, gdzie można zbudować sobie jakąś scenę, można strzelić przez jakąś, nie wiem, ramkę, być w jakichś okularach, z jakimś gadżetem, e, ulubioną gitarą, <laughs> czy co tam, to proszę bardzo, warto sobie pomyśleć. Czyli jeżeli to jest autoportret, czyli opowieść trochę o was samych, to spróbujcie na tym zdjęciu być tacy, jaki chcecie się pokazać dalej. Więc to może być z czymś związanym z wami. Jaki obiektyw Sigma wybrać pod portrety body osiemset pięćdziesiąt w planach Z siedem? No to trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, <laughs> jakim obiektywem lubimy strzelać. Do portretów świetnie działają ogniskowe osiemdziesiąt pięć, sto pięć, sto trzydzieści pięć. Zależy, co lubimy. To, to jest naprawdę własna preferencja. Ja uwielbiam osiemdziesiątkę piątkę, ale lubię też robić portrety pięćdziesiątką. Wtedy są takie szersze, razem tam nazwijmy to z ciałem. Te, które mam tutaj, jeszcze raz, <laughs> to to było robione pięćdziesiątką, tylko tu jest duży krop. Jak się ma dużo megapikseli, to można spokojnie te piksele odrzucać. Także mam nadzieję, że pomogłem odpowiedzieć Wam na te e, e, najbardziej nurtujące pytania. Zachęcam, wrzucajcie zdjęcia z hashtagiem createyourlight. Ja będę je do środy włącznie. E, oznaczajcie wszystkie opisy, podałem u siebie pod wpisem właśnie z tą gębą. O, jeszcze raz <laughs> się wyjdzie. I pod tym wpisem u mnie na Zieniu Foto Instagramie znajdziecie e, informację, co tam oznaczyć, żebym ja te zdjęcia mógł w ogóle wyłapać. A potem w czwartek wybiorę kilka zdjęć, które mnie jakoś bardziej zaciekawiły i je postaram się też Wam omówić. A potem, a potem co? Potem jeszcze może zrobimy sobie jakiegoś Q and A, albo właśnie odpowiem na Wasze dodatkowe pytania o te zdjęcia. Trzymajcie się, udanych portretów i czekam na Wasze zdjęcia. Cześć!